The castle has been here since the 1300s. Eck's been using it for the last year. The castle was originally KGB controlled but was transferred to the military in 1990. The military had no use for it, so left it to rot. Eck paid the local commander to turn a blind eye. Satellite imagery shows new constructions amongst the ruins. I don't have any hard data, though. Surveillance has identified about 30 troops. Some training areas, nothing really heavy. There's at least one chopper. Expect a gunship.
In short, enter the base. Find the bomb. Capture Eck. If this is not possible, termination will satisfy the Chiefs of Staff. Then secure the area, and we fly you and the bomb out. David, you must take care. We've got so close. I don't want anything to go wrong. Please, no rash mistakes.
I witam was ponownie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Project IGI. Jest to już 12. misja, tak? Którą mamy zadanie znaleźć bombę nuklearną. Jak widzicie, mamy nowych wrogów, już nie są tacy tępi jak tamci. Także radzę na nich tu uważać. W ogóle nie wiem, po co Glock w tej misji. Totalnie się nie przyda. Dobra. Teraz tak, tutaj mamy jednego gościa, bo wyjdzie. I tutaj jest jego kolega. Pięknie. W misji mam chyba jedną apteczkę, nie wiem. Nie przeszukiwałem dobrze, a jest tylko jedna. Z tego co pamiętam. Także jak na początku ktoś wam zjechał z pół życia, to radzę zacząć od nowa, się nie męczyć. No. I tutaj mamy dwóch. Tak. Normalnie jakbym miał aima. Albo WH. <laughs> No. Dobra. Czekamy na windę. No, otwieraj się. I jedziemy do góry, bo jesteśmy teraz pod ziemią. Tak ogółem mówiąc. I wjeżdżamy do tej bazy starej. Tu mamy jednego gościa. Niestety trafił mnie, szczęście. Dużo życia nie zabrał. Okej, tutaj mamy jednego gościa. Podniesiemy oczywiście sobie jednego kałacha i tu zmierzamy do tej wieży. Mam snajperkę jeszcze. Jeden magazynek. Ja chyba szukałem, to nie ma więcej amunicji, także radzę oszczędzać. Ponieważ się przyda. Bardzo.
To nie są dopracowane te drabinki tutaj, to jest masakra, że tak się długo wchodzi. No ale przeżyję to. Dla IGI to wszystko normalnie. Tak, więc tutaj jak już nam się pojawi ten koleś, to zabijamy. Zabijamy go. I tego, bo koleś ma minima. Tu z kałachem ja się z nim nie będę męczyć. Tu mamy jednego. Dobra, skuł się. Dobra, to tam mamy kałacha. Schodzimy na dół. Zaraz jeszcze. Jeszcze takiego pseudo-snajpera tu zdejmiemy. Co tam? I schodzimy na dół. Dobra. Idziemy tam. Jeszcze wezmę tego minima, tego gościa. Może się przyda. Dosyć amunicji ma. I tak. Tu sobie pozdejmuję tych gości. I tego tu. Koniecznie. Dobra. Tu mamy dwa czołgi, ale one są jakby śpią. Tu brama zamknięta. Ten jest, nie ma lufy. Ten jeden. A ten drugi, póki alarm się nie włączy, to nie wyjedzie, tak mi się wydaje. No. I teraz powinniśmy mieć tu oczyszczone wszystko. Obchodzimy te czołgi i tutaj mamy takie o, skały. Przez nie musimy przeskoczyć. Kurde. Dobra, nie chcę się jakoś tutaj turbować.
No dobra. Nie, no to jest masakra. Dobra, już tyle tam życia przeżyję. Tu nic nie ma w środku, także nie warto wchodzić, nie trzeba. Już tego sobie zdejmę. Okej, i tu mamy tak, jednego. Jezu, jak oni są... No. Dobra, tu mamy apteczkę jedną. Chyba jedyną w tej misji. Sobie użyjemy. Na maksa. Dobra. I teraz mierzamy. Oj. A, dobrze. Lepiej dla nas, że nie straciłem snajperki. Tak jak mówiłem, lepiej oszczędzać. Jak jest okazja, to zabijać z MP5. Bo snajperka się w każdym momencie przyda. Wtedy się nie trzeba męczyć z kolesiami. Dobra, teraz, tego co pamiętam, to idziemy wzdłuż muru. Są tu załatwieni. Snajperki mamy chyba jeszcze pół magazynku. No, to już w sumie byłoby połowa misji, połowa sukcesu. Mamy pseudo-snajpera. Jakiegoś gościa, co patroluje sobie. Oni chodzą, jakby mieli srać normalnie. Dobra. Nie, dobra, tego nie musimy zabijać, nie, w ogóle nie musimy nawet tam iść. Także luzik. Chyba wszyscy. Dokładnym trzeba być. I tutaj, żeby się nie skuć. Sobie zabiję tych, się tu nie męcząc.
Padł. Mamy jeden strzał. Ostatni. Tego tam nie będę. Dobra. W ogóle to trzeba się wrócić teraz. I tu schodzimy. Okej. Myślę, że teraz wszystko teraz... Tutaj jest jeden koleś, ale ja go nie będę tam wchodził, nie będę tracił czasu na niego. Po prostu sobie go tak tu zabijemy. Dobra, padł. Tamten sobie tam. Kurde, nie zauważyłem go. Właśnie mówiłem, czy wszyscy, czy wszyscy, ale... Dobra, tego sobie tu. To do mnie strzela. Już nie mamy amunicji. To tam sobie chodzi. Okej, idziemy teraz, to sobie go tam po drodze zabijemy. Resztki apteczki użyjemy. Niewiele dano, ale zawsze coś. No. I znów tracimy czas wchodząc na drabinę. To jest chyba jedyne wkurzające, co jest w tej grze. No, wchodź. Dobra. I teraz sobie tam poszedł. Skubany. No dobra. Idziemy.
Dobra, skuł się na szczęście. Dobra, teraz zaraz będziemy schodzić na dół. Teraz się dostaniemy do tej bazy tutaj. Tego budynku. O, zjeżdżasz fajnie. Dobrze, że zjeżdżania, aby jeszcze schodzić trzeba było, to by była masakra. Tutaj pewnie każdy myśli, że tu się trzeba otwierać zamki. Otóż nie. Się otwiera drzwi i jest ten koleś. Już mnie raz tak skuli tutaj. Ten mi pół życia zabrał. Tam był jeszcze jeden. Co się schował. Skubany. Tu jest tak, że na tego tu trzeba uważać. Ten tu zawsze może nieźle życia zabrać. Tu nic nie mamy i idziemy do góry. Tych na wieży mam zdjętych. Dobra, jest dobrze. Okej, teraz tu wchodzimy. Okej. No, jesteśmy dość daleko. Mi się wydaje. Teraz tutaj trzeba uważać pewnie. Żeby się tu nigdzie nie skuć. A, dobra. No, nie wiem, jak on mnie strzelił. A, już nie żyjesz, koleś. Kurde. Dobra. Jeszcze trochę. Trzeba wytrzymać. Coś jest. Dobra, zajrzyjmy tutaj.
Uuu, to chyba byłoby koniec misji? Czyżby? Tak, mamy broń tą nuklearną. Znaleźliśmy to. Zamknięte. Dziwne. Dobra. To jest chyba kuloodporna szyba. Jakiś ładunek nuklearny. O, i tu mamy Ekę, Ek. I ona ucieka. A nam zamknęli drzwi chamsko. No dobra.
Anya, X escaped, flying off in a helicopter.
Track that chopper down. Where's my transport?
To by było na tyle, jeśli chodzi o odcinek. Do zobaczenia w następnym. Cześć!